Dobra, no i gitarę.
No i gitara, siema.
Dobra, musimy się zastanowić teraz. Koncert, no koncert pasuje.
No, no, no.
Ręka, romans.
Pudzian! Pudzian grał na gitarze w swojej młodości.
No, a
No.
Tak.
kto jeszcze na gitarze grał? Nowela też można, albo no, nowelę na gitarze można.
Na ambasadzie grał na gitarze, jak przyjeżdżają goście.
No w sumie.
A
A to nie Senek Martyniuk?
No, też gra na gitarze.
mans, warunek, złoto, co?
Bladii, Bladii, czerwiec to jest międzynarodowy miesiąc gitary.
A, masz rację, Mandzio.
To jest miesiąc dumy, dumy
Co by się zrobił? To
Ej,
gitarzystów na przykład.
co?
dobra, to co?
Dokładnie.
Zaznaczamy pierwszy koncert i
No, koncert chyba
Na koncert na
ręka?
tak i ręka, zaznaczmy, no.
pewno.
Dobra.
Dobra.
To tak, zastanówmy się.
Jeszcze może być tytuł piosenki granej na gitarze.
Pudzian, no Pudzian raczej na gitarze nie grał. Koło z gitarą średnio, Lek średnio, Targ nie, miesiąc raczej też nie, Merlin, no nie wiem, warunek, złoto, że gitara nie, że złota raczej nie, komik, komik i gitara raczej nie, tytuł, że tytuł jakiejś tej piosenki, no to ewentualnie tytuł piosenki, pleśń, no średnio,
<laughs> Nie. A tytuł piosenki nagranej na gitarze to jeszcze ewentualnie.
Nie wiem, czy wiecie, ale w zależności od kraju, na zachodzie my znamy Merlina jako czarnoksiężnika, jako maga takiego, ale na przykład na wschodzie Merlin był legendarnym gitarzystą zachodu.
ambasada, kucharz, nowela, zachód.
Nie wiem, czy wiecie, to wam
O.
Dobra, co
podpowiem właśnie.
I on był z Afryki generalnie.
O kurde.
myślisz, Navcia, bo ty tu jesteś mózgiem operacji, jak myślisz, co będzie następne? No.
Szczerze to nie mam pojęcia, co drugie.
Myślisz, że romans i nowela?
I trzecie.
Romans brzmi tak gitarowo, co nie? Że śpiewasz, patrz, że ten, że kochanek Romeo śpiewa Julii na gitarze piosenkę.
Dobrze, że to wszystko na nafcie.
Taki romans, no.
Tak.
Tak romantyczne to jest po prostu.
W sensie, no można romantyczne piosenki śpiewać, więc
Co nie?
Bladii, ze słowa gitara można ułożyć słowo targ.
Albo pod... <laughs> Faktycznie, Mandziu. Ty to jesteś jednak potężny ten, ale co nie?
Inteligencja.
Że tak wiesz, stoi pod oknem i nawala z gitary. Co ty myślisz, Navcia, dobry pomysł?
no ja bym dała ten romans.
No to sru zaskoczenia. No i łatwo.
I co, tytuł czy nowela?
Albo nowela, że wiesz, nowelę możesz na gitarze ten.
Ty, w sumie pleść to trochę jak pieśń.
W sumie tak.
<chuckles> Na pewno tak pomyślał.
W sumie tak, jeśli by pomyślał w tę stronę Kucu, no to faktycznie. To nie byłoby...
<laughs> Rzeczywiście coś w tym jest. Może to L, myślał, że to I.
Co nie? Może stwierdził, że się domyślimy, co nie?
Dobra, dasz nowela?
Nowela dawaj.
Nie wiem, czy wiecie, ale Toto Afryka.
Ale pech.
O.
Czyli jednak pleśń, czyli jednak pleśń.
Dobrze. Nie wiem, czy wiecie, ale Toto Afryka
Jednak pleśń.
Nie,
miał taki element na gitarze, gdzie zagrali.
Albo tytuł.
Ogólnie to faktycznie przeczytałem pleśń jako pieśń.
Był, no.
Jezu!
No tak myślałem, ale Mandzio już to zasugerował, więc już wiemy, jak jest następny ten.
No wiedziałem!
Spokojnie. Dobrze, że Mandzio nam podpowiedział, bo bez niego byśmy nigdy się nie domyślili.
To fajna, fajna pieśń Pleśń. Ach, słyszałem o tej słynnej pieśni Pleśń.
Dobra, spokojnie, Apeson.
Nie denerwuj się.
Ejpson! Od kiedy wy tak do siebie mówicie?
No.
Od kiedy skończyli 25 lat i muszą się już odmładzać?
<laughs>
Ej, ma 25 lat?
Ja jestem... Nie no, ja mam 19.
Ebi jest młody, młody chłopak.
AB ma 12 lat.
No, 12.
No ja mam 13.
Ledwo 13 skończył.
Okej, uspokoiłeś mnie.
No.
Dobra, słuchajcie.
Mogę już pić alkohol. <laughs>
<laughs>
Musisz, Zacha, wykorzystać swoje wszystkie komórki mózgowe. Jest ich bardzo wiele, zatem trochę ci to zajmie, ale musisz złożyć świetne hasło z tego.
Będzie na jeden. O nie.
Albert Giza.
Hubert, Albert. No w sensie Giza to jest piramida w
A to jest...
Dobra, AU, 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 gdzie jest złoto?
Egipcie. Złoto, AU.
To co, a to gramy na takie myślniki i takie rzeczy?
Dobra.
No
No tak.
No ale to przecież, no przecież sobie zapisał
nieźle.
Masz na klawiaturze myślnik, masz.
po prostu.
Giza jest w Afryce.
Jest w Afryce.
A czy mamy coś
Tak, tak, tak.
No i
lepszego?
No i komik, no i
komik, no.
Merlin jeszcze ewentualnie, no bo Merlin na złoto zmieniał, nie?
komik. Nie, nie, nie. I No kurde, jak to nie Afryka?
O, idealnie, ale
A, Afryka
Dobra, komik zrobił.
czemu mieliście dwa?
była
A
Dzięki,
związana z tym.
dlaczego komik siadł?
Mandzioka.
Proszę, proszę.
Dlaczego siadł komik?
Dobra.
Bo tak się nazywa komik.
Dobra, Kucu, wiemy, że
To nie znam.
No bo jest...
pleśń to jest pieśń, wiemy o tym, a teraz dawaj na trzy pozostałe i kończymy z nimi.
Giza jest komikiem.
To tak, pieśń to pleśń, no proste.
Jakby mieliście na dwa, więc zgadliście dwa, nie wiem, po co trzecie strzelaliście. <laughs>
No bo chcieli wygrać, mieli przewagę.
No.
Chcieli mieć przewagę, ale nie tym razem.
Dobra, ale musimy pamiętać o pleśni. <laughs>
To my pamiętamy, pamiętamy, Epson, spokojnie.
Tak, tak, to bardzo ważne w tych ciężkich czasach.
No.
<laughs>
Skup się, dasz radę, Kucu.
Na 3.
Wymuś wszystkie swoje 17 komórek mózgowych, czy ile tam ten, i stwórz.
Czy ile tam masz?
<laughs>
<laughs> Przynajmniej dwie, żeby się odbijały. Daj hasło, które zmieni ciąg życia.
Bieg wydarzeń.
Bieg wydarzeń co najmniej.
A, Kucu się zastanawia. O, jest! Ciągnik 3, dobra, to pleśń mamy jedną, to sobie zaznaczmy od razu.
O.
Ciągnik.
Nie, to możemy od razu kliknąć.
Pudzian.
Pudzian, może, dobra, to zaraz to tak.
Kliknijmy
Ciągnik, może być pudzian, może być koło.
Koło.
I zastanów się, lek, targ może być, czy ciągnik na targ, ten ciągnie różne rzeczy. Żuk, o żuk, że samochód, tak?
Czym?
No niby tak, ale nie wiem do końca, czy to może tak być.
Warunek, ambasada.
No, nie wiem, czy Kucu by się domyślił.
To tak, no zastanówmy się, lek raczej nie pasuje, targ, no że na targ ciągnik jedzie.
No targ, no, że na... No.
No, miesiąc raczej nie, Merlin no raczej nie, warunek raczej nie, ambasada raczej nie, zachód chyba nie.
No, że jedzie na targ, to może być.
Życie.
Ja bym dała koło, Pudzian i targ, tak szczerze.
No, ja bym tak to zrobił. Na początek koło, no bo koło na pewno.
Dobra, Pudzian i koło chyba tak, bo koło chyba, no to co, lecimy? No to.
No, go.
No, dobrze.
Dobra, mamy koło. Dobra, uwaga, lecę Pudziana. Jest, uwaga! Uff, co, targ?
No i targ
I targ?
Targ?
no i targ, dawaj targ.
Targ?
Targ?
Targ? Dobra, targ!
No chyba.
A.
Kurde.
Ajajaj, niestety było blisko.
No niestety, pomimo tego, że
O, pokonamy was!
No, niestety.
niecny Kucu oszukał i wam podpowiedział, to i tak nie daliście
Ułatwił nam.
Nie, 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 Mandzio, to ty nam podpowiedziałeś w sumie.
rady wygrać.
Zapomniałeś, to ty przecież pierwszy powiedziałeś to.
No tak, tak.
No, niestety, Mandzio, ty nam podpowiedziałeś. <laughs> Taka jest prawda.
U.
Blisko było. Wojna secesyjna to było to w Stanach, jak Stany wypierdzieliły z UK.
W Stanach. Dobra, no to wydaje mi się, że tutaj ambasada i Zachód jak dla mnie.
Ambasada mi słyszy i Zachód ewentualnie. Twój stary.
O!
O
<laughs>
Nie tym razem.
nie, no zesraliśmy się.
Dobra, Kucu, wykończ ich.
Co to mogło być?
<unintelligible> Tak.
Zgaduję, że to pewnie był Zachód i Lek, bo wojna o leki albo coś takiego, albo może miesiąc, bo była danym
Nice.
Dobra, Kucu musi przemyśleć.
miesiącu, no nie, bo może trwała miesiąc, nie wiem.
Ty, w sumie przecież
Robaczek.
Robaczek.
niepodległość mają za 2 dni Stany.
Zachód warunek. A nie, to
Czyli jednak
A nie, za
bym...
żółw.
2 dni miesiąc.
O, nie
Nice.
Walilibyście się i tak.
wpadlibyśmy na warunek.
Ale nie rozumiem, dlaczego warunek.
Wiesz co, generalnie chodziło o to, że jakby próbowali określić to, w jaki sposób będzie traktowane niewolnictwo. A tym bardziej ta ambasada była bardzo trudna, żeby się od tego odbić, żeby połączyć warunek z jakimś zachodem.
No, no.
Więc to była jedyna opcja, żeby ta ambasada była w miarę daleko, bo to historycznie.
Zachód i warunek.
Myślałem jeszcze nad niepodległością, ale też by instant wleciał.
Zachód i warunek, wiesz, jak ja bym połączył?
No.
Artykuł 50 tej Unii Europejskiej.
Okej, no cieszę się, że to byś
To jest ten, na którym
No, gdybyś połączył, ale
połączył.
EU wyszło.
byśmy nie zgadli, no, także...
Łatwo, byczki.
No dobra, go nexcik.
Opowiedzieć wam żart o Bazylii?
No.
Dawaj o Bazylii żart.
W jakim kraju mieszka Bazylia? W Puerto Rico.
<laughs> Ale się śmiesznie zrobiło. Ale navcia tutaj robi po prostu tego. Ale robi po prostu nam, jak to się nazywa? Kombosa. Ja cię kręcę, navcia. Ale kombo zaraz poleci.
Znaczy pewnie w kiblu siedzi teraz, a wy myślicie, że...
No, bo tam się lepiej myśli, dlatego tam poszła. No.
Ja wiem, ja wiem. Ja uspokajam szum wody.
No, wzięła całe stanowisko. O, przekąska 2!
O, na
O!
Jest potężne,
dwa!
Co najmniej na 2.
jest!
O, ale się sypiacie.
<laughs> Mięso jest pyszną przekąską.
Dobra, przekąska.
<laughs>
No, co najmniej.
No. A klakier? No jest, są...
Pączek jest super przekąską.
Ale bekon, przekąska przepyszna, co nie?
<laughs> W barze można zjeść przekąskę.
Ty, a nie były takie ten?
Tak, no kto je przekąs?
Jedzonka?
Kto je takie przekąski?
A nie były takie przekąski klakierki?
Mięso.
Paluszki są to mogą być jako przekąska.
Klakierki były?
Nie, jak to się nazywało?
Kucu, myślisz, że... Eklerki takie, tak?
A, no a to nieważne.
No klakier nie, klakier to jest ten, hot tego, Gargamela.
Nie, klakierki to są inne przekąski.
To on się tak nazywał.
<laughs>
No. Paluszki, o faktycznie, paluszków nie zauważyłem.
Klakierki.
Paluszki raczej
No
Ej,
są na bank przekąską.
to pączek paluszki chyba, najlepiej.
No, bo...
Bladii, nie jadłeś nigdy klakierków?
<laughs>
Nie.
A to jest regionalne danie mazowieckie, to nie wiem.
Kurde, no ale widzisz, to ja...
Serio? Są
No ja nie
Nie te
klakierki?
jadłem, więc pozdro wpadka.
rejony, co nie? Ja w ramach przekąski jem mięso. <laughs>
Ja, nie, no Ariel to jest przecież świetna przekąska.
Ja wiem.
Nie no, paluszki bym dał jako
Wpadka, a co to jest? Bo ja jestem
Paluszki
przekąskę chyba.
50 km od ciebie, a nie wiem.
chyba tak.
To
Paluszki tak.
No.
klikam, klikam.
Dobra, poszły paluszki.
Paluszki najbardziej.
Dobrze! No i pączek.
No i pączki. <chuckles>
Pączek jako... No bo co innego mogłoby być w sumie, jako przekąska.
No przekąskę można jeść w barze powiedzmy, ale no jako przekąska, taka jako przekąska to pączek chyba, no.
No... Chyba pączek, co nie? Chyba pączek, no bo co innego jako przekąska? Puszka, płaski czas. Nic innego tak nie jest. Zieleń, że zieleń jest jako przekąskę?
Dobra!
Dobra, dawaj
Nie no.
Chłopaki, trzeba, wiecie.
pączka.
Ostro, ostro.
Dawaj, no mamy to.
Dobra, łatwo.
Uff, dobra, nie strzelamy na razie.
Strzelaj, strzelaj,
Strzelaj w bar, strzelaj w bar,
Chyba,
strzelaj,
albo w instrybutor.
dobra, chyba że Ebi masz jakąś sugestię, no.
strzelaj, Polaka, strzelaj!
Instrybutor.
Nie no, zakończamy to.
Coś to totalnie się nie kojarzy z jedzeniem jak już, bo żeby nie, bo pewnie coś czarnego było z jedzeniem, dlatego navcia nie chciała ten.
Skipujemy to. No pewnie tak.
Pewnie jakiś coś było ten z jedzeniem. A dobra, teraz o nie, Mandzio.
No ale możliwe, że tylko 2 było pod jedzenie.
Mandzio miał tyle czasu, żeby się przygotować, dlatego zajmie mu to tylko chwilę, żeby napisać tam hasło.
Ciężko powiedzieć. Tylko 4 godziny.
Mandzio, tyle się przygotowywałeś. A on, nie, bo on wtedy nie myślał za navcia, teraz dopiero myśli za siebie. Teraz dopiero zaczął zastanawiać się.
On po prostu szukał hasła dla navci. <chuckles>
To skoro Mandzio wymyśla, to mam drugi żart.
O nie.
O nie, potężny żart kuca.
No, dobra, czekaj, no, jestem gotowa.
Dobra, dawaj.
Czekaj, Pesto Rico, tak?
Uwaga, uwaga, uwaga. Czekaj, muszę sobie go przypomnieć.
Aha.
Jak kończy streamer, który nie potrafi się opalać? Totalnie Bladii.
<laughs> Jak uczyczyło jeszcze.
<laughs> O kurde, ale śmieszkowo. No, dobre, dobre, dobry żarcik.
Dobra, chłodnia.
Ej, to chyba z Meksykiem jest chłodnia związana, co nie?
Chłodnia, mięso jest w chłodni, pingwin, bo zimno, wachlarz, bo chcesz sobie zimno, nie no, żartuję. Mięso jest top, mięso top w chłodni.
Ej, a Meksyk? Nie wiadomo.
To chłodni się nadaje, to prawda.
A w kasynie zawsze jest chłodnia, to jest stara zasada.
No.
Każdy kasyno ma chłodnię.
Na ciała chyba, tak?
Jak jest
Czemu?
No.
Dobra, ja nie chcę być ten, ale czemu pingwin ma być w chłodni niby?
awaria, to jest chłodno.
No, a gdzie inaczej?
Bo zimno.
Jak masz zwierzątko, zawsze wsadzasz go do chłodni.
Nie, nie, nie. Jeśli byłoby na przykład chłodno, a nie wiem, dobra, nie wiem.
Nie, czekaj.
Chłodno, ne?
Poczekaj, poczekaj, czekaj, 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 Zacha, ale jakbyś miał pingwina w domu, to gdzie byś go trzymał?
No właśnie, w lodówce.
No w chłodni, no.
Nieprawda, nieprawda.
W lodówce byś trzymał. Pingwina się tak wstrzyma właśnie w lodówkach.
Puszki nie, puszki takie są zrobione, że nie trzeba ich trzymać w zimnym.
No. Żeby mięso się nie zepsuło pingwinie za szybko.
W sensie bekon wątpię, narty nie wiem, nóż mi się troszeczkę kojarzy, a <laughs> zalany router.
Awaria chłodni? To jest barfinki.
Bar, bo w barze masz te zimne takie wiaderko na alkohol.
No, puszka też jest zimna, nie wiem czy wiecie.
Nie o co chodzi z nożem.
No, a chłodnia często jest w centrum, co
Nóż. To
Bo w
nie?
jest mandzio, jakby.
chłodni masz mięso je kroić.
Chłodna pamięć może być na przykład.
Ej, a nie ma przypadkiem takiego zespołu jak chłodnia? Na pewno jest.
Wpadka kliknij na byle co. Co ci się podoba.
No co? Ja
W Meksyku jest chłodno, nie wiem czy wiecie.
Na coś, co ci się podoba, kliknij wpadka.
<chuckles>
bym kliknęła na pingwina, ale nie myśleliście, no.
<laughs> Chłodno nie jest, ale może jakaś chłodnia gdzieś jest. Nie, jednak pingwina się trzyma w chłodni. Oj, niestety, nóż nie ma, w chłodni się nie ma noża.
Narty.
No nie ma się noża w chłodni.
No.
Dobra, ja coś czuję, że narty byłyby dobrym strzałem.
No. Narty? No tak się rozpędza się w chłodni.
Narty w chłodni?
No jak chcesz,
No,
Nie no.
no.
ale jak masz taką, ten, odpowiedni spadek w chłodni i odpowiednio duża jest.
Ja w lodówce trzymam narty zawsze, bo narty nie można trzymać na ciepłym, bo to nie, one nie są przystosowane.
A słyszeliście żart o bulldogu?
Uuu, Dobry żarcik, dawaj tutaj, no.
No dawaj, specjalistą od żartów.
Nie, nie chcę.
No i co, miało powiedzieć ten żart, a nic przestał mówić.
Będzie ten żart o bulldogu? No.
Opowiadaj żart o bulldogu.
No, za długi jest, za długi jest.
Bo ja czekam.
No ale navcia jeszcze myśli.
Nie, no mamy czas, navcia myśli.
Najwyżej przerwiesz i dokończysz później.
Navcia myśli. To dajcie mi chwilkę, żeby go nie spalić.
Musi go wymyślić, wiecie, o co chodzi, bo na bieżąco, na dany temat. Ej, a Kuco, wymyślisz zaraz żart o chłodni?
O, właśnie, dawaj żart o chłodni jakiś.
Poczekaj.
Ktoś na pewno jakąś kosę rzuci teraz.
Coś wymyślę, coś wymyślę.
O, navcia chyba dzisiaj coś nie w sosie, bo takie potężne hasła cały czas wymyśla.
Oj, bo ciężko jest.
Wiesz co, jak coś musisz tak połączyć, że wiesz, żebyśmy skojarzyli. No, to weź to połącz te łatwiejsze może, navcia, to wtedy będzie lepiej.
Znaczy Navcia ma jakiś meltdown.
No, połącz te łatwiejsze może na przykład. Bo my mamy dokładnie 9 słów i wszystkie są niepołączalne.
Nie no, navcia, czas z kalendarzem łatwo jest połączyć.
Nie. No właśnie, to jest łatwe w miarę. No, a jak na przykład dasz melanż, to też jest łatwo. Bar na przykład się z melanżem wiąże. Tutaj, nie wiem, zespół się na pewno z melanżem wiąże. Łatwo. Co, kasyno się z melanżem wiąże, o proszę, już trzy z melanżem, no.
Czas. Że do rana siedzisz. Albo co najmniej z 3 dni na melanżu, jak taki gruby jest.
<laughs> Co najmniej. No, pamięć tracisz też na melanżu, patrz.
<chuckles>
4 można z melanżem, półokrągłe. Półokrągłe, półokrągłe, pół, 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 pół.
Półokrągłe. Okej.
Półokrągłe.
Jest półokrągłe.
Wachlarz?
O, ktoś tu jest mądrzejszy. No.
O! Niż duży liść.
Niż duży wachlarz. <laughs> A klakier jak wygląda?
Duży
W jakim kształcie jest ten klakier?
Klakier?
No.
Klakier to ten kot ze Smerfów.
Nie wiadomo, jak klakier wygląda, co nie? A młyn? Młyn nie jest półokrągły? No chyba nie za.
No nie, no właśnie nie za bardzo.
Raczej okrągły.
No. Kalendarz półokrągłe. Półokrągłe, czyli różne rzeczy są półokrągłe, co nie?
Półokrągłe.
Półokrągłe narty. No mają
No ale ona
A
zakończenia takie półokrągłe.
dała myślnik pomiędzy pół a okrągłe, więc coś może być pół.
Pół. Kurde, ale ciężkie.
wiecie, no
Dobra, damy radę.
Kurde.
okrąg jest niby jest dwuwymiarowy, jest okrąg, także teoretycznie jest
Trudniejszego nam się nie dało?
No.
płaski.
Mamy coś w liczbie mnogiej w sumie, jak jest półokrągłe. Półokrągłe. Chodzi, czyli takie, mi się wydaje, że to może mogą być takie, po prostu nawet nie chodzi o czysty okrąg, tylko po prostu takie w nieregularnym kształcie, co nie?
Mhm. Ej, a Arielka, ona miała tą płetwę zamiast nóg.
Arielka, gdzie jest Ariel? Arielka.
Tu.
Miała faktycznie płetwę, dobra.
Miała płetwę.
No dobra.
Ej, a dentysta jak zęby na przykład, zęby, może chodzi o zęby, że dentysta, zęby też są takie lekko
Jedną w sumie.
Półokrągłe.
zategowane. No, zęby tak lekko zategowane są na przykład.
Hmm.
No to poczekaj, no to po kolei, no dentysta, no to właśnie takie Meksyk, no raczej nie, bo Meksyk półokrągły.
No nie.
Nie próbuję to połączyć, ale nie. Klakier, jak wygląda klakier? AB.
A bo ja wiem.
Ty, a może z tym myślnikiem chodziło, że półokrągłe, że właśnie może być półokrąg, ale może być okrąg, czyli czas, że zegar. I tutaj było tak, wachlarz,
Że zegar.
Ej, jak ci klakiera w Google, to tylko jest tego.
Ariel, czas jako zegar i puszka!
Puszka, puszka też jest.
Bo puszka to jest okrągła.
TP Meltdown.
Ona jest półokrągłe, czyli okrągłe i puszka, masz rację, może tak być.
Półokrągłe? Puszka?
Ale Ariel, czy ja wiem, czy wtedy Ariel pasuje w sumie? Czemu Ariel pasuje w sumie wtedy? Ariel to też jest proszek do prania.
No powiedzmy. Ariel w sumie.
<laughs> No.
W sumie tak.
<laughs> Pół przeżyć.
No, to Ariel mi nie pasuje wtedy. Totalnie. Dobra, to wachlarz chyba strzelamy, co nie?
Dobra, dajmy wachlarz.
Dobra, dajmy wachlarz.
No, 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 no.
Wachlarz go. No ale co dalej?
Czas jako zegar, puszka. No puszkę chyba, bardziej puszka chyba niż czas mi się wydaje, no bo puszka faktycznie jest okrągła. Co jeszcze może być okrągłe? Po prostu okrągłe.
Okrągłe.
Młyn może, a młyn nie jest okrągły?
No niby jest okrągły młyn też.
No młyn jest okrągły. Czas jako zegar też może być.
Powiem tylko tyle. Jeśli Mandzio będzie myślał dłużej niż 5 sekund nad tym hasłem, to ja nie wiem, jak to się stało.
<laughs> Dobra.
Tak długo to zgadujecie.
<laughs> Puszka, to co?
No ja też muszę brać pod uwagę, że myślę tak źle, jak tylko się da zawsze.
Ej, to co teraz strzelamy? Puszkę? Puszkę? Jak myślicie?
Dobra, dawaj puszkę.
Puszkę?
Spróbujmy puszkę.
No.
Dobra, mamy to.
Dobra.
Dobrze! To może czas jeszcze strzelmy jak puszka.
Kurde, ten czas?
No.
Myślicie, że chodziło o zegar?
Albo ta Arielka.
Fun fact, puszka to jest pistolet po
Mi to...
Myślę, że jako zegar po
rosyjsku.
Ja Arielkę bym...
prostu.
Ja szczerze mówiąc, Ariel mi nie pasuje. Nie wiem czemu, ale Ariel to mi się kojarzy z proszkiem do prania i...
To spróbujmy. Albo kurde, ten młyn też jako okrągły?
No. Ja bym jak już, to bym uderzał w czas, młyn... Albo nawet tego w... Dobra, no to czas, no to dawajcie czas, jolo.
Go czas.
Jolo. A, nie to.
Ach, nie wyszło.
Kurde, ale no dobra, powiedzmy, że jeszcze młyn jest i co jeszcze może pasować?
Kogo mogę się zapytać tutaj o Homrula jednego?
Właśnie myślę.
Tak, pytaj.
Robimy nawiasy, czy już bez nawiasów gramy?
Chyba że w Arielu chodzi o logo tego proszku.
Bez nawiasu.
Ono jest faktycznie, ma tam takie okrągłe, on jest chyba, te kapsułki są okrągłe.
Bez nawiasów, dobrze, dziękuję.
O, faktycznie, no.
Ariel, no i wtedy Ariel by mógł wejść w sumie.
Te kapsułki są okrągłe, a one nie są kwadratowe?
No, te kapsułki i te chyba logo jest Ariela, nie pewien jestem pewien, ale możliwe, że arielowskie logo jest okrągłe. Dobra, będzie.
No to boisko, kurna Legia. Kurna nie ma Legii. Mandzio.
<chuckles>
Zielony zespół płaskie.
Zieleń, jest płaskie, zespół piłki nożny. W Meksyku mają boiska.
Na pewno. I
Na boisku jest centrum, gdzie się rozkopuje piłkę, kalendarz, bo mecze się wali, dentysta, bo potem ci piłkę wybija.
dokładnie.
Nie no, żartuję, kończę już.
Ale młyn, bo jest niezły młyn na
Za dużo, za dużo graf.
Odpaliłem się.
boisku.
Jest niezły młyn może być na boisku. Ale dobra, zespół pasuje bardzo, nie?
Zieleń.
Zieleń. No i płaski.
Na swoją odpowiedzialność klikłem.
Jeśli płaski to nie jest, to nie rozumiem, jak to...
Boisko musi być płaskie z definicji, nie?
Dobra, narty z poprzedniego, by the way.
Poczekaj z tymi nartami.
Poczekaj z narciarzem.
Płaski?
No boisko jest płaskie, no taki jest cel boiska.
Musi być płaskie boisko, bo inaczej będzie stronnicza.
No.
Okej, jeszcze jedno
Dobra.
Ile nam zostało?
zostało z boiska, jeszcze z boiska.
Jedno! Ej, dobra. Nie, nie, czekajcie. Nie, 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 nie. Zagraliśmy 4 z boiska.
Ale właśnie nie, bo te nawiasy 3, okej, nie, 4, czyli jedno z chłodni, 3 z boiska. No to możemy strzelić w jedno, ale nie strzelajmy, bo oni
Ale nie ma nawiasów tutaj.
No bo navcia
Nie, nie, nie
mają 5.
powiedziała, że gramy bez nawiasów.
strzelajmy w jedno. Ja już wam powiem, czemu nie ma co strzelać w jedno. Oni mają 5, to jest nie do zrobienia.
Okej.
Nie do zrobienia?
Nie doceniasz
Co?
Nawcia da radę.
naszej mocy i mocy navci.
Pamiętaj, że mają... Dobra, nie mówimy.
Pamiętajcie, że my nie zgadliśmy dwóch z poprzedniego.
O kurde.
Spokojnie, oni mają Bladiego, nie wygrają.
No.
Spokojnie, Bladii jest tutaj ten, jeśli chodzi,
Czy ty nas wyzywasz?
Nie!
ale jeśli chodzi o poprzednie AB, no to Ariel teoretycznie, jeśli patrząc na kapsułki, może być. Ariel może być.
Natomiast może być wtedy też, no bo co innego, Ariel? Co, młyn? No i co jeszcze pasuje do półokrągłego?
No młyn i Ariel, no.
Dentysta mi pasuje ze względu na te zęby, ale nic poza tym.
Kac Vegas.
No to kasyno.
O!
Okej, no to kasyno, bar,
Kasyno. Ale chyba bar też.
Pamięć.
LP, ta, i pamięć.
A właśnie pamięć, no.
I dwa z poprzedniej, i dwa też muszą,
Meksyk?
Nie no, Meksyku chyba nie było.
pamiętajcie, że dwa z tego nawiązują. Meksyku była na pewno nie pierwsza część, jak już to, tylko nie wiem, czy druga część była w Meksyku konkretnie.
Była no nie, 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 nie.
No to może ten młyn. Nie, to strzelmy.
Młyn?
Poczekaj, poczekaj.
Kasyno, centrum, pamięć.
Nie no, nawiązuję
Dobra, kasyno na pewno raczej, co nie?
Nie.
Centrum mogłoby też być.
Kasyno tak.
A nie, jednak nie kasyno, kasyno.
Bar, pamięć na pewno. Bar, pamięć na pewno. Też mi się wydaje.
No pamięć na pewno, bo tam się straciło pamięć i bar, no.
No. O nie!
O nie, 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 jednak nie.
Nie było pamięci.
Było, przecież stracili pamięć, bo nic nie pamiętali,
Ta,
No stracili
nie?
stracili pamięć, stracili pamięć.
pamięć, no.
Dobra, trudno.
Usterka! Przez
Czemu to jest tak?
Trudno, trudno.
Awaria!
ukreskowane.
<chuckles>
A to specjalnie przecież. Awaria.
A kurde. Jednak
<laughs> Udało się.
Nie dało
centrum, Ariel,
A co było
ciebie
Amazon,
Ariel?
ciężkie,
A patrzcie,
dentysta.
strasznie ciężkie.
dentysta była, ale Amazonka? Amazonka bym nie połączył.
A dentysta też był, co wtedy ten ząb stracił.
I centrum, i centrum, i centrum, centrum też bym nie
A że no tym zębem co.
Powiem wam tak, że jak podoba mi się, jak jest słowo chłód i Zacha, nie no, jakie tam, jaki pingwin?
połączył.
Chłód i pingwin? Nie!
<laughs>
Ja kocham zawsze.
To by było napisane Antarktyda.
A?
No cóż.
I to jest
Tak, dokładnie.
No cóż, było dobrze, Nawcia, prawie wygraliśmy.
Antarktyda.
wetowałem.
Ledwo, ledwo.